Cześć, witam Was w drugiej części odcinka Wyobraź sobie biały uśmiech. I to będzie moje podsumowanie wybielania zębów z produktem White Time. Ale najpierw chciałabym na wstępie Wam coś powiedzieć, bo widziałam, że pod tym pierwszym filmem, który pojawił się już trochę ponad miesiąc temu, pojawiły się małe kontrowersje, że jest to produkt strasznie wydany na komercję, na zarabianie pieniędzy i tym podobne. I ja chciałam od razu powiedzieć, że ja nie dostałam tego opakowania z tym zestawem do wybielania zębów. Ja to zamówiłam ze strony internetowej. Nikt się do mnie nie zgłaszał o współpracę, bo wiem, że właściwie dopiero po tym, jak to zamówiłam, zauważyłam, że mówiliście, że proponowano Adbusterowi, aby współpracował z tą firmą i innym jakimś tam vlogerom, czy blogerom, czy innym osobom, które udzielają się w internecie. Ja nie dostałam zapytania o współpracę z White Time, sama sobie to znalazłam jakoś w internecie. Właśnie zobaczyłam jakąś recenzję, którą postaram się Wam podlinkować pod tym filmem w internecie, która mi się spodobała. Weszłam na stronę i zamówiłam, więc to nie było mi dane, wysłane za darmo. Ja to sobie sama wybrałam i zamówiłam, więc to jest szczera moja opinia na temat tego produktu i mam nadzieję, że teraz jest to już jasne. Chciałabym Was jeszcze przeprosić, że zajęło mi to tyle czasu, aby dać tą aktualizację dla Was, ale chciałam jak najwięcej wykorzystać ten produkt, bo bardzo długo zajęło mi, aby zużyć całą tubkę tego żelu wybielającego. Tak więc no jeszcze tutaj troszeczkę pozostało, szczerze mówiąc, więc może sobie go zużyję przez parę dni, no ale stwierdziłam, że już mam jakąś opinię i minął miesiąc, więc mogę Wam powiedzieć, jakie są efekty. Więc pierwsza rzecz, jaką chciałabym Wam powiedzieć, to jest to, że tutaj producent zalecał, aby stosować to maksymalnie do 3 godzin, maks 2-3 razy dziennie chyba. No dla mnie to było niewykonalne, ja nie wytrzymałam więcej niż pół godziny, tylko z jedną częścią w buzi, ponieważ no miałam taki natłok śliny, że musiałam po prostu wypluć, nałożyć drugi raz żel wybielający i zrobić drugi raz najwyżej pół godziny. Potem wymieniałam sobie na górę lub na dół, w zależności od tego, co robiłam najpierw. I mówię Wam, że maksymalnie wytrzymywałam pół godziny. No tam za pierwszym razem udało mi się do godziny, innym razem też kiedyś wytrzymałam do godziny, ale ciężko jest, bo naprawdę ta ślina się bardzo zbiera, więc to mi przeszkadzało. Odcięłam sobie te tutaj, co były paseczki, co wystawały, aby to wyjmować czy trzymać, bo przez to też jakoś tak ślina wyciekała. Ktoś radził, aby to odciąć i tak też zrobiłam. Więc to są te moje dwie formy, których używałam. Tak jak już pokazywałam Wam w pierwszej części, je trzeba wymoczyć we wrzątku i od razu odcisnąć swoją szczękę. Na pewno chcecie wiedzieć, jakie są efekty, więc od razu Wam powiem, że tutaj nie ma efektu pięknego, białego, perłowego uśmiechu, ponieważ no, to nie jest wykonalne moim zdaniem miesiąc, tak? Jeżeli stosujemy taki żel wybielający, to tak jakbyśmy liczyli na to, że pasta nam wybieli zęby po jednym opakowaniu. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o wybielanie zębów w domowym zaciszu, to na pewno potrzeba więcej wysiłku i kto wie, jakbym nie musiała kupić jeszcze jednego opakowania, żeby to osiągnąć. Oczywiście, jeżeli ktoś chce taki biały uśmiech, może udać się na profesjonalne wybielanie zębów i tam uzyska go w szybszym czasie i na pewno będzie miał lepsze efekty. No ale jeżeli już się zdecydowałam na takie wybielanie domowe, no to wiedziałam, że nie będzie to nie wiadomo jaki efekt. Od razu mówię, że ja nie byłam jakaś zakompleksiona, jeżeli chodzi o kolor moich zębów. On zdecydowanie się poprawił, bo kiedyś miałam taki mały kompleks, że są troszeczkę za żółte, ale dentysta mi powiedział, że to jest po prostu kolor moich zębów i każdy ma inny kolor i to jest po prostu nie do zmienienia, ale z biegiem czasu po prostu one się troszeczkę wybieliły od past do zębów, od jednego mojego wybielania, no i teraz od tego, tak więc nie miałam jakiegoś wielkiego kompleksu, więc to było tylko sprawdzenie tego, czy mogę uzyskać jeszcze bielszy uśmiech i udało się, moim zdaniem uzyskałam jakieś tam efekty. Jestem z tego zadowolona, pokażę Wam zdjęcie przed i po. Co prawda zauważyłam, że ciężko to ukazać na zdjęciu i nie widać jakiejś diametralnej zmiany czy różnicy. No ale jak wiecie, ciężko jest uchwycić to, ponieważ no, robię to w inny dzień, po dłuższym czasie, przy innym słońcu, innej godzinie, że tak powiem, więc tutaj nie da się w 100% oddać tego. Ale mam nadzieję, że zobaczycie lekką zmianę. Na żywo jednak ja zauważyłam w lustrze, jak obserwowałam, to, że widać, jak te zęby się wybielały, zniknęło wiele jakichś przebarwień. Miałam leciutki kamień, jak się potem okazało. On też troszeczkę zniknął, no może nie tak, że kamień nagle znika, tak? Ja miałam tylko leciutko, że tak powiem, wokół zębów, można tak to ująć, no nie wiem. Nie znam się na tym, więc mówię tylko to, co zaobserwowałam, że dużo rzeczy zniknęło i było widać to z bliska w lustrze, że są zmiany. Już po pierwszym tygodniu widziałam jakieś efekty. Potem nie zwracałam praktycznie na to uwagi, bo po prostu siedziałam, nakładałam sobie ten żel na te nakładki, wybielałam zęby, potem gdzieś wychodziłam. W sumie nie zwracałam uwagi na to, jakie są efekty. I jak teraz przed nagraniem tego filmu poszłam do lustra, popatrzyłam sobie, to widać, że jest zmiana, nie jest to taka biel, ale jest zdecydowanie ładniejszy ten uśmiech, zęby ładniej wyglądają i wszystko ładnie się prezentuje. Tak więc ja jestem bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o cenę tego produktu, to na stronie whitetime.pl możecie sobie go zakupić i ja zapłaciłam 60 czy tam 70 zł, więc nie jest to najgorsza cena, a uważam, że warto kupić ten produkt i nie dlatego znowu mówię, że ktoś mi kazał to polecić, tylko że uważam, że jest on dobry. Wiem, że też jest biała perła polecana i właśnie oglądałam zderzenie białej perły i White Time I tam właśnie wygrało White Time, więc ja też jestem godna Wam to polecić. No jedyne co to jest męczące dla mnie właśnie fakt, że po pół godziny musiałam wypłukać tą nakładkę, bo po prostu ślina się strasznie zbierała i albo to jest moje odczucie i tylko u mnie tak się dzieje, albo po prostu tak już jest. Producent nam tutaj gwarantował, że wybiela zęby, rozjaśnia przebarwienia szkliwa, redukuje płytkę nazębną, zapobiega próchnicy, likwidując bakterie, bezpieczny produkt dla całej rodziny. Ja się zgadzam z tym, że wybiela, że rozjaśnia przebarwienia szkliwa, ponieważ ja takie rzeczy zaobserwowałam, ale powtarzam, nie jest to zupełna biel, więc jeżeli chcecie taki zupełnie biały uśmiech, to nie wiem, czy to się u Was sprawdzi, może spróbujcie właśnie u profesjonalisty albo doradźcie się u własnego dentysty, który Wam powie, czy w ogóle możecie wybielić zęby, czy to u Was coś zmieni, czy nie. Na pewno będzie Was ciekawiło też, czy miałam jakieś nadwrażliwości zębów i tym podobne. A więc zauważyłam, że jeżeli używałam więcej niż 3 razy dziennie, czyli po 30 minut nakładałam 3 razy dziennie i jeżeli nakładałam więcej niż tyle, to czułam właśnie taki, to nie był ból, ale takie też nie szczypanie, no nie wiem jak to określić, ale taki delikatny jakby, no powiem delikatny ból tutaj na czubkach zębów. To nie było jakieś takie bardzo bolesne, że nie mogłam wytrzymać, ale to po prostu było czuć, więc wtedy już wiedziałam, że więcej dzisiaj nie robię i koniec. Wtedy zaczynałam następnego dnia rano, po południu i wieczorem i to mi w zupełności wystarczało, więc jakiejś wielkiej nadwrażliwości nie zauważyłam, ale jeżeli trzymałabym na przykład do godziny, no to już 3 razy dziennie bym tego nie mogła zrobić, bo na pewno byłoby to za dużo. Od razu chciałabym Wam też zaznaczyć, że ten żel wybielający jest bardzo wydajny, bo ja go nakładałam na początku mało i wystarczało, później zaczęłam nakładać go więcej, bo w ogóle nie mogłam go zużyć, a wiedziałam, że kurację chcę zrobić tylko przez miesiąc, co i tak się nie udało, bo musiałam ją przedłużyć. Więc nakładałam tego żelu więcej i więcej i zauważyłam, że jednak jak nakładałam więcej żelu, to było widać, że bardziej to wszystko działa. Ale mimo wszystko jeszcze ten żel mi został, tak więc jeżeli ktoś chce, nie wiem jak to jest datą ważności, ale jeżeli ktoś będzie miał taką potrzebę, to może sobie, nie wiem, zrobić tygodniową przerwę i potem zrobić kurację, przypuśćmy na 7 dni, bo myślę, że u mnie jeszcze na tydzień po takiej delikatnej warstwie tego żelu by wystarczyło. No tak więc zobaczymy, ja jeszcze może go zużyję, póki co jestem zadowolona z efektów, mam nadzieję, że podoba Wam się to krótkie podsumowanie, bo pomyślałam, że nie będę się tutaj rozgadywać. Wszystko dotyczące White Time powiedziałam w pierwszej części. Tutaj chciałam Wam tylko głównie pokazać moje efekty. Zaraz nagram jeszcze z bliska uśmiech, pokażę Wam moje zdjęcia i mam nadzieję, że to Was w jakiś sposób usatysfakcjonuje. Chciałam jeszcze zaznaczyć, że tutaj jest powiedziane i ogólnie przy wybielaniu zębów nie powinno się pić kawy i herbaty. Jak zapewne wiecie, ja herbatę uwielbiam i bardzo, bardzo ciężko było mi się bez niej obyć. Więc przez pierwszy tydzień starałam się jej nie pić lub pić tylko jedną dziennie. I to tak w tej przerwie między wybielaniem, a nie przed i nie bezpośrednio po, żeby właśnie unikać tej nadwrażliwości, zimno, ciepło, wiecie o co chodzi. Ale w późniejszym tygodniu już niestety wróciłam do swojej rutyny i normalnie piłam herbatę. Kawy ja nie pijam, ale zawsze po wypiciu tej herbaty myłam zęby, płukałam płynem do jamy ustnej, aby pozbyć się tego osadu i żeby to wybielanie nie poszło na marne. Tak więc jeżeli też macie taki problem, że pijecie dużo kawy czy dużo herbaty, tak jak ja, to pamiętajcie o tym, żeby zawsze umyć zęby po wypiciu tego napoju i wypłukać najlepiej płynem do jamy ustnej, aby pozbyć się osadu i dopiero po jakimś czasie zrobić sobie te 30 minut czy ile tam wybielania, żeby uniknąć po prostu negatywnych efektów. Dobra, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Dajcie mi znać, jakie Waszym zdaniem są efekty. Mi się podobało, nie oczekiwałam nie wiadomo czego. Jestem zadowolona, jestem w stanie Wam też, także mogę Wam polecić ten produkt. W żaden sposób nie chcę tutaj niczego reklamować, tak jak już mówiłam na początku, nie zostało mi to wysłane, ja to zapłaciłam, tak więc jeżeli jesteście ciekawe po więcej, to zajrzyjcie po prostu na stronę whitetime.pl bodajże, tak? Tutaj jest produkt wysyłany z Warszawy, więc dojdzie Wam w parę dni dosłownie. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!